Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, Power Rangers nadal w sklepie. Powróciły skiny z Destiny dwa. Inwazja Roju to samo. Deadmau pięć nadal w sklepie. I mamy nową emotkę, czyli Rhyme Dust za pięćset. Tak się prezentuje. I mamy nowe buty, czyli krowie papucie za sześćset. Agent Muciek za tysiąc dwieście. Jełówko Młot za pięćset. Junackie ruchy za trzysta. Zestaw punkowy Nautilus to samo. Zestaw P J za dwa tysiące. Mi tyle pokazuje ban cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma żadnego itema, kosztuje tysiąc pięćset. P J za tysiąc dwieście. Taśmobi za osiemset. Cybernetyczny bombowiec za osiemset. Wyspiarskie klimaty za pięćset. Kyra za tysiąc dwieście. Wymiatacz Safari za pięćset. Kamisia za tysiąc pięćset. Kasiunia Kociunia za tysiąc dwieście. Mrucz Topór za osiemset. Królewski Przecinak za osiemset. Wielki Popcorn za dwieście. Malice za dwa tysiące. Dominion za tysiąc pięćset. Paliwo za osiemset.
Powróciła szafka Zetfara, ale tym razem mamy w niej po raz pierwszy w sklepie graffiti czapeczka Zetfara i emotkę rzucaną Zetfar. Obcy nadal w sklepie. Kaiju numer osiem to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Ścieżki emowe to samo. Buty nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj Iron Spidera i Night Ridera. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod G G L E O N w sklepie. A ja się z wami żegnam. Siemneczko.